Trochę za blisko one są, ale to tam. Tak więc witamy w 2021 i oby ten rok był dużo lepszy dla wszystkich z nas, żeby się to szaleństwo skończyło. Żebyście mogli widzieć to, co ja widzę teraz, co się dzieje nad Phuketem. Jest przepięknie. Wow. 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 Robi się dym. Straszny dym. Tak to jest, jak Tajowie stawią się. O, ale jebło. Ej, serducho. Wow. Wow. Wow.
Ale grubo. Alex, Alex, Happy New Year! Yay!
And I wish you all a very happy and amazing New Year.
Yay! Woo! That was good. Crazy. <laughs> Yay! Ale jest piękny widok. Chyba przyjechaliśmy, jest pełnia Sylwestra. Baby, take my mask. O, musimy mieć maskę na wejście, ale później już ściągamy. Wait a little bit. Yes. We go together. Sawadee krap. No i idziemy. W tej willi dzisiaj Sylwestra będziemy spędzać. Dzisiaj dziewczyny wymyśliły, że dress code jest różowy. Musimy się wpisać na listę i będą sprawdzać temperaturę. I to nie żart. Takie wymagania przed... A tu Eryka samochody. Takie wymagania przed wejściem na imprezę. Pan nas bada, okej, and the young boy, no? Okej, nie sprawdzają, zobaczcie. Tutaj będą się ustawiać już ludzie samochodami, więc dobrze zrobiliśmy, że nie wjechaliśmy. Eryka? My wife will sign me, ok? Dobra, idziemy. Linda wpisuje wszystkich. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie tak ciemno, bo wtedy zobaczycie tylko fajerwerki. No ale nie. Nie jest ciemno. No, powiem wam, że całkiem fajną hacientę ma.
Aleks śpi, no zobaczcie, na moim ramieniu. Trzeba go położyć i wtedy możemy zacząć się bawić. No, tam już jacyś goście. <laughs> Eric, you see? This is what happened when you start to drink too fast.
I know, I know.
He just...
I've done it many times.
<laughs> Yeah. So, too fast, but... Okay. Przywitani. Idziemy położyć Aleksa. Tu jest widok na cały Phuket i basen, do którego wskakujemy o 12. Ale kozacko. Popularna gra. Ken. Trzepią przed Sylwestrem. Aha. Zobaczcie, jaki widok. No wszystko to jest morze. Morze, morze, morze. I tam na końcu idziemy, tylko buty założę. Młody już położony. Chyba będzie klimat, jesteśmy jednym z pierwszych. Gdzie jest Fred? Fred już tutaj jedzonko sprawdza. Fred, you testing food?
Yes.
<laughs> Fuck you, Tony!
Fuck you, Tony.
<laughs> Jak z Las Vegas dosłownie. Zobacz. No? What you find over there? Why you happy?
Curry.
Show me, show me. Linda już jest zadowolona, bo znalazła swoją ulubioną potrawę, rybne curry. O, myślałem, że woli krabowe. No ale nic. Słuchajcie, pewnie nudno jest na razie, ale One night in Bangkok, zobaczymy, no. Ja idę sobie strzelić Chivasa, no później już będę bezalkoholowo. Ten drink. <laughs>
Look, the firework is there.
Where?
There, down there.
No, zobaczcie.
See, the big one.
Tam na dole przygotowane są nasze petardy. Zobaczcie, ile tam jest wyrzutni. Może uda mi się zbliżyć. Z tego dzisiaj będziemy strzelać. Będzie całkiem grubo. To jest niedługo, za pół godziny. Okej. Teraz idziemy, bo Alex się obudził. Idziemy na parkiet, tak?
Prywatna impreza. Czekajcie, włosy sobie zrobię, bo mam chyba za bardzo rozczochrane. Prywatna impreza. Alex miał spać, ale nie śpi.
โอเค Happy New Year ค่ะ ฝั่งนู้นจุดแล้วค่ะ
Happy New Year! Happy New Year! Give me gift.
ไหนไม่เห็นมันไอ้นี่เลย
I dzisiaj nowy rok. Podobno będzie wiało. Muzyczka już leci. Zobaczymy, jak to będzie. Zapowiada się mega luksusowo. Słońce już zaszło. Zobaczcie, chmurki się zbierają. Surferzy. Nie widać fal, ale oni co jakiś czas tam jakiś swell wchodzi. I nawet płyną na stojąco, więc jest spoko. Tutaj fajerwerki przygotowują. Zaraz wam pokażę. Pracownicy. Nas tutaj nie będzie, my będziemy tam, widzicie? Tam na samym koniuszku. Tam znajomy Eryk ma willę i będzie robił pokaz ogni, który przyćmi ten bardzo. Bo generalnie co roku, jak jesteśmy gdzieś w Cat Beach, to widzimy właśnie stamtąd fajerwerki i wszyscy robią wielkie wow, a w tym roku my będziemy tam. Zobaczcie w ogóle, jakie tutaj gruby arsenał przygotowują, bo tak to wygląda. I z tych tub będzie napierdzielać. Okej. Ochrona. O. I to jest Intercontinental, więc Inter się tak przygotowuje na wieczór. Pewnie fajna imprezka będzie, bez fajna muzyka. A tu moja piękna żona z synem. O. Tak. Kala Beach, ale pięknie. Mało ludzi, nie mało, ale przepięknie. Ale się fajnie słoneczko przebija. Baby, the sun give super nice effect right now.
No i co, normalnie w Sylwestra się cieszę, że zaczyna wiać, bo co roku w Tajlandii wieje w Sylwestra. Tym razem mi nie zależy, bo nie będę w robocie. Wiem, że będzie wiało z brzegu, więc nie powinniśmy odczuwać jakoś tego wiatru, nie powinno nam to przeszkadzać. Bardziej martwię się o deszcz, bo pokazuje nam pogodę deszczową. Mam nadzieję, że nie zepsuje nam tej imprezy. Przecież my będziemy na tamtym cypelku na końcu, więc tamten wiatr może być odczuwalny. No zobaczymy. Najwyżej będziemy się bawić w willi, a nie na zewnątrz. Chociaż wolałbym na zewnątrz, bo na pewno później wskoczymy do basenu. Chyba zrobię wam takie odcinki Luxury Thailand. Idziemy, bo wyszły ostrygi. Słuchajcie, nie wiem, czy tam widzicie. Daleko przed nami jest pełno surferów. Jeszcze jakieś 20 minut temu dziwiłem się, że tak sobie siedzą w wodzie, a nie widać grama fali. No to jednak fale są. Co jakieś 3-4 minuty przychodzi swell i to dosyć spoko, więc można jak najbardziej na Patong Beach surfować. Później tam pójdę, może mi się uda to jakoś nagrać. A nam już przyszło jedzonko, więc siadamy. I obiecane ostrygi. Niam, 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 niam. Enjoy! O, co byś chciał, Alex, powiedzieć swoim fanom? Co byś chciał powiedzieć swoim fanom? Hmm? Z YouTube'a. Co byś chciał powiedzieć swoim fanom? Że co? Jaki nowy rok? Taki cały rok, tak? I co? I ty się zawijasz z basenu? Po koktajle. O nie, jednak wracam do basenu, tak? Leżak, koktajle, basen. Oj, panie, to jest to, co Aleksa interesuje. A co? No nic, powiedz fanom do widzenia, Alex. I szczęśliwego nowego roku, tak? Okej, szczęśliwego nowego roku. I bye bye.